Znowu, fotografii powiedział bardzo dużo pan doktor. Ustawa wymienia ją jako szczególną kategorię utworu. Ona oczywiście musi być indywidualna i twórcza. I tutaj się znowu wracam do tego, co powiedział pan doktor. No jeżeli mamy fotografa, nie wiem, na przykład Annie Leibovitz robi takie śliczne zdjęcia, ułoży kogoś, upozuje, dobierze światło, dobierze wszelkiego rodzaju parametry fotograficzne, ta przesłanka indywidualności twórczości jest oczywista. Natomiast jeżeli, nie wiem, no, robi się zdjęcia jakieś takie najprostsze, na przykład dzieł sztuki, to jest to, o czym mówi, mówiliśmy i zaraz to orzeczenie Państwu pokażę, to tej przesłan- tych przesłanek nie ma. No, czas trwania ochrony to są reguły ogólne, no, albo siedemdziesiąt lat w tej chwili od śmierci twórcy, znowu z tym zastrzeżeniem plus jednego roku. Jeżeli jest twórca nieznany, to mamy tę regułę od pierwszego rozpowszechnienia. Jeśli jest to fotografia rozpowszechniona, jeżeli jest utwór pracowniczy, do którego z mocy ustawy prawa przysługują innej osobie, no to też jest, czyli pracodawcy jest siedemdziesiąt lat od daty rozpowszechnienia, w razie braku rozpowszechnienia od daty y, ustalenia. I pokazuję Państwu jeszcze tylko to y, orzeczenie Sądu Apelacyjnego, gdzie sąd po, właśnie w Warszawie, tym razem, gdzie sąd powiedział, że y, tak naprawdę jak brak jakiejkolwiek ingerencji w charakterystykę tego, co my fotografujemy, powoduje wykluczenie przesłanki twórczości. Czyli jeżeli ktoś pójdzie do muzeum i pstryknie sobie fotkę jakiejkolwiek, nie wiem, rzeźby, obrazka czy jakiegokolwiek innego eksponatu, to bardzo trudno mu będzie wykazać, że y, mówimy tutaj y, o utworze. Nie wiem, Pani Joanno, jeszcze ten wizerunek, y, tak?
Wizerunek było ważne, tak.
Dobra. Mhm.
To jeszcze szybko. To na sam koniec, bo myślimy zawsze o... Tak, to jest bardzo ważne, bo zawsze patrzymy na utwór, o, o ochronę prawno-autorską tego, kto stworzył utwór. Ale w przypadku fotografii jest jeszcze druga strona medalu, bo są przedstawienia, wizerunki osób na, na, na tych fotografiach. Co, co w takich przypadkach?
E, oczywiście znowu jest na to przepis, który e, powiada, że rozpowszechnienie wizerunku z, za, wymaga zezwolenia osoby przedstawionej, że w braku zastrzeżenia to zezwolenie nie jest wymagane, jeśli osoba otrzymała umówioną zapłatę za pozowanie. Wizerunek to nie jest nie tylko fotografia, to jest każdy wytwór, który przedstawia e, rozpoznawalną podobiznę osoby za pomocą jakichś środków e, plastycznych. I oczywiście ten przepis formułuje nam e, prawo do wizerunku. Zawsze jest wymagane zezwolenie. To zezwolenie, nie, tutaj ustawa nie wymaga konkretnej formy, ale to znowu mamy ten problem jak z licencjami niewyłącznymi. No, ustne zezwolenie w razie sporu sądowego no, będzie wykazywane dowodami, które są trudne do przeprowadzenia i będą niejednoznaczne dla sądu, więc ta, tak naprawdę z ostrożności e, powinno być to zezwolenie w formie pisemnej. Wyłączenie przesłanki zezwolenia mamy w zdaniu drugim, to jest zapłata za pozowanie, ale znowuż ta zapłata za pozowanie wyłącza wymóg zgody warunkowo, ponieważ taka osoba może zastrzec, że pomimo otrzymania zapłaty za pozowanie nie wyraża nie udziela zezwolenia na rozpowszechnienie wizerunku, a poza tym w Państwa praktyce ustalenie, czy ktoś otrzymał zapłatę za pozowanie, czy nie, to jest po prostu naprawdę mało prawdopodobne. No i mamy pewne wyłączenia. Oczywiście osoby powszechnie znane, które pełnią funkcje publiczne, są przykładowo wyliczone polityczne, społeczne, zawodowe. To jest oczywiste na gruncie pewnych sytuacji, nie wiem, prezydent, premier, członkowie Rady Ministrów, nie wiem, sędziowie i tak dalej. Są przypadki graniczne. Pojęcie w ogóle osoby publicznej ewoluuje w orzecznictwie, w nauce prawa, więc tutaj już nie będę tego wątku poruszał. No i oczywiście osoby stanowiącej szczegół jakiejś całości. No jeżeli robimy sobie zdjęcie na wakacjach, na przykład nad morzem i tak się składa, że w kadr wchodzą jeszcze inni plażowicze, to rozpowszechnienie ich wizerunku no tutaj nie wymaga zezwolenia. I ostatnia rzecz, że roszczenia, które przysługują takiej osobie z tytułu naruszenia jej praw do wizerunku, to w tym zakresie ustawa odsyła do artykułu siedemdziesiąt osiem ustęp jeden, który odnosi się do roszczeń z tytułu naruszenia autorskich praw osobistych. I to są takie roszczenia bardzo charakterystyczne, bardzo podobne są też na wypadek naruszenia dóbr osobistych. To jest właśnie żądanie zaniechania, żądanie dopełnienia czynności niezbędnych do usunięcia skutków, czyli to jest najbardziej popularne żądanie przeprosiny w prasie, sprostowanie albo za pośrednictwem jakichś innych mediów. No i oczywiście w przypadku zawinienia to jest odpowiednia suma pieniężna tytułem zadośćuczynienia albo uiszczenie odpowiedniej sumy na wskazany cel społeczny. Ja tylko zwrócę na ostatnią rzecz uwagę. Tu jest powiedziane, że tych roszczeń nie można dochodzić po upływie dwudziestu lat od śmierci osób, czyli osób przedstawionych. Zasada jest taka, że prawo do wizerunku wygasa ze śmiercią uprawnionego. Po śmierci uprawnionego nie można dochodzić tych roszczeń, one nie mogą w ogóle powstać. Natomiast tutaj mówimy o sytuacji, w której czyjeś roszczenie już powstało, ponieważ naruszono prawo do wizerunku tej osoby. O, taka osoba zmarła i mamy wtedy jeszcze dwadzieścia lat na dochodzenie tych roszczeń. One są oczywiście dziedziczne, no i mogą ich dochodzić e, spadkobiercy. To wbrew pozorom nie jest termin przedawnienia, jak się gdzieniegdzie twierdzi, to jest po prostu termin zawity. Po upływie dwudziestu lat, nawet jeżeli ktoś naruszy prawo do wizerunku, po upływie dwudziestu lat od śmierci takiej osoby, jego spadkobiercy albo inne osoby uprawnione nie mogą dochodzić yy, tych roszczeń.